Arek Kaliński, który jest naszym dzisiaj gościem, jest związany z bankowością i finansami. Cześć Paweł, cześć. Jak widzicie, jest członkiem zarządu spółki Blue Rock, która ostatnio połączyła się troszkę z, ze stowarzyszeniem, dołączyła do nas na zasadzie partnerstwa i, i między innymi, jak widzicie, w latach dwa tysiące dwunastym siedemnastym prowadził zespoły inwestycyjne, zarządzał placówkami banków, więc jest jakby w temacie nieruchomości, bo od kilku lat jest skupiony właśnie na tym rynku i to są nieruchomości komercyjne. Także mm, słuchajcie, mamy fajnego gościa, bierzcie coś do pisania, zapisujcie to, to o czym będzie mówił i, no i tyle, i korzystajcie. Także Arku, jak, jak możesz, to włącz kamerkę, włącz mikrofon. <laughs> Paweł, nigdy nie jest za późno, no, nigdy nie jest za późno. Ja wiem, że czasem jest późno dla kogoś, ale cześć, cześć Arku.
Dzień dobry.
Miło mi Cię widzieć i, i, i miło mi, że jesteś z nami. I co? Myślę, że nie będę przedłużał za bardzo, bo to szkoda czasu. Oddaję Ci publikę, the mic is yours, ja się wyłączam w tło i później wrócę, jak będą pytania Q and A. Także zostawcie Wy sobie pytania, moi drodzy, na, na koniec, bo ja myślę, że na, na dużo pytań Arek odpowie w trakcie. Jeszcze wiecie co, zanim, jak Arek jest z nami, to zanim zaczniemy, mam do Was pytanie. Napiszcie mi proszę jedno zdanie, jedno zdanie, czego byście się chcieli konkretnie w kontekście tych lokali użytkowych dowiedzieć, w kontekście inwestowania w lokale użytkowe. Napiszcie mi proszę jedno, dosłownie jedno, jedno zdanie, ok? Ja wiem wszystko. Elegancko, Jola, to nie wiem, co tutaj robisz, jak wiesz wszystko. Szkoda twojego czasu. Czego byście to osoby, które, yy, które mają niedosyt wiedzy o lokalach, to niech napiszą. Napiszcie proszę, czego, czego byście się chcieli dowiedzieć? Możliwości wspólnego inwestowania, ok, w całe partery, dojścia do atrakcyjnych lokali. W Warszawie średnie ceny za metr kwadratowy, ok. Opłacalność inwestowania, dobre pytanie. Czego jeszcze byście się chcieli dowiedzieć? Oczekiwania, obecnej stopa zwrotu przy zakupie i wynajmie lokali w dużych miastach. Dobra, dobre pytanie. Czego jeszcze? Napiszcie mi proszę.
Bo myślę, że o tych, o tych rzeczach Arek będzie mówił w trakcie, bo to, to są dość, dość kluczowe tematy. czterdzieści lat dzierżawa wygasła. Czy słyszał coś, czy Arek słyszał coś o jakiejś innej, choć przedłużonej w trakcie sprawy dekretowej? Okej. Lokal użytkowy czy komercyjny? Lokalizacja takie, takiego lokalu, okej. Dobra. Dobra, słuchajcie, to zamieniajcie się w słuch, bierzcie coś do pisania, ja oddaję głos. Dzięki za, za te pytania, wrócimy sobie do nich na koniec, jak, jak nie będzie w trakcie prezentacji i no i tyle. Arku, oddaję Ci głos.
Dziękuję. Dzień dobry wszystkim. Eee, witam Was z domu. Nie jestem w biurze niestety, bo mam małe problemy z kręgosłupem, więc od razu poproszę Was o cierpliwość i wyrozumiałość, jeżeli będę się trochę wiercił, ale no niestety tak to mm, niestety wygląda. Eee, czytałem Wasze pytania tutaj na, na czacie. Myślę, że no, na wszystkie uzyskamy odpowiedź. No raczej na pewno. Hmm, czy podczas prezentacji, czy na samym końcu. Jeżeli będą oczywiście jakieś, jakieś rzeczy Was wybitnie nurtować, czy będziecie mieć pytania do tego, co mówię, to oczywiście nie krępujcie się, pytajcie. Jak będę wiedział, to odpowiem. Mam nadzieję, że to, że to wszystko się uda. No dobra, i kilka, kilka słów o mnie, a tak naprawdę chyba, chyba najciekawsza kwestia to jest, to jest taka w ogóle skąd, skąd nieruchomości i skąd, skąd nieruchomości komercyjne. Słuchajcie, ja tak naprawdę przez cały, no oprócz tych ostatnich kilku lat, ale przez całe swoje życie zawodowe zajmowałem się rynkiem finansowym, akcje, obligacje, fundusze, tak jak jest w prezentacji, private equity, joint venture, tego typu rzeczy. I na tym byłem skupiony. Zawsze pamiętam, miałem duży problem, jak, jak rozmawiałem z jakimś dużym klientem, który miał czy to galerię handlową, czy, czy chciał taką galerię handlową stawiać, czy kupił sobie parter, czy miał, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, sześćdziesiąt lokali usługowych. Zawsze miałem problem, żeby, żeby, żeby gdzieś go przekonać jednak do tych rzeczy finansowych, a nie nieruchomościowych. No co, tak żeby wam nie skłamać, może raz na pięć mi się to udawało, tak? Zawsze, zawsze gdzieś w tej, w tej mentalności inwestorów, szczególnie dużych, te nieruchomości komercyjne były czymś, były czymś wybitnym. No i dopóki na rynku finansowym wszystko funkcjonowało dobrze, łamane na po prostu ok, no to można się było go trzymać. Natomiast w pewnym momencie polski rynek finansowy zaczął, a, zaczął wybuchać. Moment, w którym ja zarządzając, czy mając pod opieką kilkadziesiąt milionów złotych. Dowiadywałem się, przychodząc do pracy, otwierając Puls Biznesu albo wręcz z pierwszej strony Pulsu Biznesu, co mnie dzisiaj czeka i już wiedziałem, że pewne aktywa są przecenione dwadzieścia do trzydziestu procent. No to taka praca była dość stresowa i nieprzyjemna, tak? Nie było to dla mnie w żaden sposób zarządzalne, tak naprawdę byłem pośrednikiem w przekazywaniu informacji. No, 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 no było to dość kłopotliwe i nieprzyjemne, zarówno dla mnie, jak i dla klientów, którzy po prostu byli na minusie często, tak? No tych afer jednak trochę było. Myślę, że wy jako uczestnicy rynku no też na pewno gdzieś o tym słyszeliście. No i w pewnym momencie jakby no już ile można, tak? W pewnym momencie już jakby co ja mogę zrobić, co ja mogę faktycznie gdzieś tam jaką decyzję podjąć, żeby ludzie, z którymi pracuję przez wiele, wiele lat, swoje majątki jednak mieli pozabezpieczane, no i żebym ja mógł, no mówiąc wprost, trochę spać spokojnie i nie obawiać się, że tak jak mówię, no w poniedziałek przychodząc do pracy dowiem się, że, że, że jestem w plecy na czymś, tak? Czy jako, czy jako czyjś doradca, opiekun, czy też po prostu jako klient, no bo wiadomo, że na tym rynku też sam mm, uczestniczę. No i jakoś trochę, trochę zbieżność losu, trochę właśnie te doświadczenia moich najzamożniejszych klientów pokierowały mnie w stronę nieruchomości komercyjnych. Blue Rock powstał z moimi dwoma wspólnikami, którzy w nieruchomościach no, funkcjonują od zawsze, w nieruchomościach komercyjnych. Krzysztof Kosiński i Maciej Skoczylas to są osoby, które no, zajmowały się tylko i wyłącznie tym. Od najmniejszych lokali pod te przysłowiowe żabki, przez właśnie jakieś niewielkie galerie handlowe, czy nawet może nie do końca takie niewielkie, czy też przez land development, tak, czyli przygotowywanie gruntu pod tego typu przedsięwzięcia. No, doświadczenie mają olbrzymie, a ja do nich dołączyłem, no i budujemy sobie razem, razem Blue Rock. No myślę, że z całkiem jakimś tam niezłym powodzeniem, nie mi to oczywiście oceniać, ale, no ale myślę, że jakoś tam sobie radzimy. Słuchajcie, no to może tak troszeczkę jakby zaczynając o, no, o samym temacie, tak, o lokalach usługowych. Nie będę was przekonywał, czy lokale usługowe są lepsze od mieszkaln-, od mieszkaniowych, czy gorsze. Jakby to, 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 to w ogóle jakby nie ma tutaj znaczenia. To pozostawiam wam do swojej, do swojej oceny. Absolutnie nie będę się wymądrzał na temat kwestii mieszkaniowych, bo jesteście, podejrzewam, sześć razy lepszymi specjalistami w tym temacie niż ja. Natomiast no pewne, pewne porównania, wydaje mi się, jakieś obiektywne. Jeżeli macie tego uwagi, to oczywiście też proszę, proszę mówcie. Myślę, że możemy sobie, sobie przejść. Rentowność lokali usługowych, tak też widziałem, gdzieś mi się przewinęło takie pytanie tutaj na czacie, na jakiej rentowności, na jakiej rentowności, jaką rentowność dają lokale usługowe. No, dla osoby, dla, tak jak my to nazywamy, finalnego odbiorcy, no to trochę zależy od, od najemcy i od lokalizacji, tak? No ale myślę, że śmiało można powiedzieć, że dzisiaj Jest to między pięć a siedem i pół, może osiem. No osiem to już jest, to już jest jakaś taka lokalizacja dość, nazwijmy to, egzotyczna, tak? W szczegóły, jakie rentowności w jakich miastach, czy na jakich najemcach jesteśmy w stanie osiągnąć, to będę, będę mówił w dalszej, w dalszej części prezentacji. Natomiast tak na szybko tutaj jakby temat trochę zahaczając, no to tu jest podane sześć dziewięć, myślę, że pięć osiem dzisiaj, a pewnie jeżeli będziemy rozmawiać za trzy miesiące czy sześć miesięcy, to zejdziemy do cztery siedem. Dzisiejszy rynek, ja, ja go sobie trochę nazywam anomalią, bo to, co się dzieje, to, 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 to powiem wam, że no, trochę się w głowie nie mieści, nie? W sensie super, no bo biznes idzie fenomenalnie, natomiast y, trzeba też wziąć pod uwagę, że te rzeczy, o których wam będę mówił i na przykład będziecie mnie pytać o, o, o dzień dzisiejszy, to jak dziś wygląda, to jest trochę fala, na której, na której płyniemy. Oby trwała jak najdłużej, natomiast no nie wiem, czy ona będzie trwała dłużej niż dwa, trzy, może pięć lat, tak? Bo czy tempo sprzedaży naszych lokali, czy, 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 czy rentowności, jakie osiągamy, są po prostu bardzo duże, ale, ale one są nienaturalne, tak? To też trzeba sobie otwarcie powiedzieć. Dobra, najemca, sieć handlowa. Tak, my zajmujemy się, my zajmujemy się kwestią, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o najemców, to zajmujemy się tylko tymi, no nazwijmy to dużymi, tak? Nie robimy jakichś takich nierozpoznawalnych najemców, a głównie robimy Żabki, Rossmanny, Pepco, Carrefour, Stokrotka, InPost i, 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 i czy coś jeszcze? Głównie to. Jeżeli nam coś się zdarza dodatkowego, to jest to jakieś uzupełnienie inwestycji typu piekarnia, wędliny, sklep z winami, ale to, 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 to jest jakiś tam dodatek, tak? To też Wam powiem na przykładzie jednego z parterów, który mamy, jak to fajnie można ograć. Długość najmu pięć piętnaście lat, tak, głównie to jest dziesięć. Umowy najmu, jeżeli chodzi o lokale usługowe, to są umowy dziesięcioletnie i zazwyczaj są w różnych formułach. Co to znaczy? Na przykład Żabka ma trzy plus siedem, Rossmann ma pięć plus pięć, mm, czyli zawsze jest taki moment dla najemcy do wyjścia, tak? Wtedy bada się obroty i najemca sprawdza, czy dana lokalizacja mu się po prostu opłaca, czy nie. Tak? Czyli one są dziesięcioletnie z możliwością jakiegoś tam wyjścia. Bieżąca obsługa, no tak, wystawienie faktury raz w miesiącu i tyle. To jest dość wygodne. Jak gdzieś mam sporo znajomych, którzy mają po kilka, kilkanaście mieszkań, to jak czasami siadamy przy kawie i opowiadają, przez co przychodzą, no to to no ja mam trochę wygodniej, nie będę oszukiwał. E, tu nie ma żadnych remontów, tu nie ma żadnych napraw. No nie wiem, raz mieliśmy taką sytuację, gdzie ktoś nam szybę wybił w lokalu, no ale, no ale to, to po prostu to też jest kwestia jakaś tam jednorazowa. Też robi to najemca, my tak naprawdę byliśmy tylko i wyłącznie o tym powiadomieni, więc no, no tak, no obsługa to jest faktura. To jest ta przyjemna część obsługi. Koszty dodatkowe.